Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Ostrołęki, szanowni goście. Dzisiejszy dzień zapisze się złotymi zgłoskami w historii naszego miasta i całego regionu. Zgromadziliśmy się tutaj, aby uroczyście wmurować kamień węgielny pod budowę południowej obwodnicy Ostrołęki wraz z nowym mostem na rzece Narew, inwestycji, na którą mieszkańcy Ostrołęki i okolic czekali od kilkunastu lat. To wydarzenie jest symbolem rozwoju, jedności, patrzenia w przyszłość z odwagą i nadzieją. Obwodnica południowa i nowy most to nie tylko potężne przedsięwzięcie infrastrukturalne, to przede wszystkim poprawa jakości życia, bezpieczeństwa i komfortu codziennego funkcjonowania mieszkańców. Dzięki tej inwestycji ruch tranzytowy zostanie wyprowadzony z centrum Ostrołęki, zmniejszy się hałas i zanieczyszczenie powietrza, poprawi się bezpieczeństwo pieszych, rowerzystów i kierowców, a nasze miasto stanie się jeszcze bardziej atrakcyjne dla przedsiębiorców i inwestorów. To jest inwestycja, która łączy dosłownie i symbolicznie. Most, który powstanie na Narwi, nie tylko połączy brzegi rzeki, ale stanie się pomostem pomiędzy marzeniami a ich realizacją, dowodem, że wspólnym wysiłkiem możemy osiągać wielkie cele. Dzisiejszy sukces nie byłby możliwy bez determinacji i współpracy wielu osób i instytucji. Chciałbym z głębi serca podziękować tym, którzy byli i są naszymi partnerami w tym przedsięwzięciu. Panu ministrowi Dariuszowi Klimczakowi za strategiczne wsparcie i zrozumienie, jak ważna jest to inwestycja dla północno-wschodniego Mazowsza. Panie ministrze, pańska otwartość i konsekwencja w działaniu były kluczowe, by dziś móc wspólnie świętować ten ważny moment. Dziękuję również panu ministrowi i panu wiceministrowi Piotrowi Malepszakowi za inne planowane inwestycje kolejowe w regionie Ostrołęki. Jest to dla nas bardzo ważny impuls rozwojowy. Panu Adamowi Struzikowi, marszałkowi województwa mazowieckiego, za zaangażowanie w rozwój naszego regionu i za wspieranie Ostrołęki na każdym etapie planowania tej inwestycji oraz za dostrzeżenie potencjału naszego miasta jako ważnego węzła komunikacyjnego Mazowsza, a w szczególności za strategiczne i zrównoważone podejście do rozwoju Ostrołęki i regionu ostrołęckiego. Dziękuję Bankowi Gospodarstwa Krajowego, reprezentowanego przez pana dyrektora Grzegorza Kapuścińskiego, za uwzględnienie potrzeb Ostrołęki w ramach środków z Krajowego Planu Odbudowy. Dziękuję radnym Rady Miasta Ostrołęki za odpowiedzialne decyzje i merytoryczną debatę, które umożliwiły sprawne przygotowanie się do tej inwestycji. Projektantom, inżynierom i wykonawcom, którzy w najbliższych miesiącach i latach będą realizować to zadanie z najwyższą starannością i profesjonalizmem. Dziękuję również pracownikom Urzędu Miasta i jednostek współpracujących, których codzienna, często niewidoczna praca była niezbędna, by dziś stanąć tutaj, w tym miejscu. Drodzy Państwo, nie byłoby tej inwestycji w takim kształcie, gdyby nie osoba, która od lat poświęca swoje siły, wiedzę i pasję na rzecz budowy mostów, dosłownie i w przenośni. Dlatego z ogromną wdzięcznością pragnę podziękować panu Stanisławowi Kubłowi, którego w naszym regionie Którego w naszym regionie nazywamy budowniczym mostów. Wybudował ponad wszystkich 100 obiektów inżynieryjnych na terenie właśnie tutaj byłego województwa ostrołęckiego i północno-wschodniego Mazowsza. Panie Stanisławie, pańska determinacja, wizja i zaangażowanie w rozwój infrastruktury, a szczególnie w powstanie tej południowej obwodnicy z przeprawą mostową zasługują na najwyższe uznanie. Dzięki takim osobom jak pan, Ostrołęka i cały nasz region mogą się rozwijać, tworząc lepsze warunki życia dla mieszkańców i kolejne szanse dla przyszłych pokoleń. W imieniu swoim mieszkańców dziękuję panu z całego serca. I na zakończenie, drodzy mieszkańcy, dziękuję wam za cierpliwość i wyrozumiałość. Wiem, że proces budowy wiązać się będzie z pewnymi niedogodnościami. Jestem jednak przekonany, że wspólny cel, lepsze, bezpieczniejsze i nowoczesne miasto wynagrodzi ten czas oczekiwania. Już teraz z dumą mogę powiedzieć, że Ostrołęka się rozwija, a my wszyscy jesteśmy świadkami wielkiej zmiany. Wierzę, że w niedalekiej przyszłości spotkamy się ponownie, tym razem by przeciąć wstęgę i oddać obwodnicę oraz most do użytku, świętując sukces całej naszej społeczności. Razem budujemy przyszłość Ostrołęki i miasta, z którego możemy być dumni. Bardzo dziękuję Państwu za obecność, wsparcie i wspólną pracę na rzecz rozwoju naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi, a teraz o zabranie głosu proszę przedstawiciela wykonawcy, prezesa zarządu firmy Domost Spółka z o.o., pana Łukasza Siwka.
Szanowni Państwo, jestem ogromnie zaszczycony, że mogę stanąć przed Państwem jako przedstawiciel konsorcjum wykonawczego, aby uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu, jakim jest zbudowanie tego kamienia węgielnego. Dzisiejsza uroczystość to jest nie tylko symboliczny początek prac, ale to także wyraz wspólnej troski o rozwój miasta i komfort życia jego mieszkańców. Ale to jest także dowód na to, że współpraca samorządów, wykonawcy może przynieść realne i przede wszystkim trwałe efekty. Jako wykonawca deklaruję pełne zaangażowanie, rzetelność, terminowość oraz najwyższą dbałość o bezpieczeństwo prac. Naszym celem jest stworzenie obwodnicy, która posłuży mieszkańcom przez bardzo długie lata i stanie się dalszym impulsem do rozwoju tego regionu. Niech ten kamień węgielny stanie się symbolem solidnych fundamentów zarówno tej budowy, jak również dalszej przyszłości Ostrołęki. Dziękuję bardzo.